Witam Was noworocznie. Mam nadzieję, że wszyscy z Was już się obudzili, wypoczęli po wczorajszym, pewnie dość hucznym i radosnym przeżywaniu Nowego Roku, więc na początku składam Wam życzenia zdrowego, takiego szczęśliwego i radosnego przeżywania kolejnego roku. Oby był lepszy, oby był bezpieczniejszy dla nas wszystkich. No i życzę Wam również udanych kolekcjonerskich zakupów, tudzież działań modelarskich związanych z modelami, które zbieracie. Tyle na wstępie. Tak jak już wiedzieliście z tytułu tego filmu, dzisiaj jest kolejny krótki przejazd. Może przejazd to zbyt wygórowane słowa, raczej chodzi mi o bardziej o taką prezentację kolejnych modeli. Tym razem są to modele wąskiego toru, toru o rozstawie siedemset pięćdziesiąt milimetrów, dość popularnego w Polsce i tak jak wiecie, są to dwie ciekawe, bardzo ciekawe lokomotywy L czterdzieści pięć H, czyli w polskiej wersji L X D dwa o różnych numerach. I akurat te dwie lokomotywy, które dzisiaj zobaczycie, są to lokomotywy, e, które są, nie są w typowym e, takim bordowym czy czerw-, czer-, czerwonym albo, albo mm, e, jak to niektórzy mówią, brąz tlenkowy i tak dalej, czy nie w tym typowym takim malowaniu L X D dwa, które znamy, tylko w innych, zielonym i niebieskim, oczywiście z pojedynczym e, sierżantem. Pierwsza lokomotywa, która zaraz nam tutaj wjedzie na tory, mam nadzieję, że nie będzie problemu. E, udało mi się troszeczkę tory wyczyścić, więc mam nadzieję po prostu, że ta lokomotywa nam tutaj wdzięcznie po prostu wjedzie. Pozwolę sobie ją zatrzymać jeszcze nim wjadę taborem, który się znajduje za nią. Mam nadzieję też, że uda mi się w miarę przybliżyć i pokazać Wam z w miarę bliskiej odległości tą lokomotywę i że kamera chwyci nam oczywiście pewną ostrość. Oczywiście mamy tutaj do czynienia z lokomotywą L X D dwa kreska dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli zielona z pojedynczym sierżantem. Jest to lokomotywa wyprodukowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i pracowała w trzech miejscach: w Piotrkowie Trybunalskim wąskotorowym, w Mławie wąskotorowej i na końcu w Rogowie wąskotorowym. Niestety w dwutysięcznym roku została ona skreślona I nie mam informacji, czy została zezłomowana, czy została skasowana fizycznie, czy też po prostu gdzieś tam stoi sobie na torach i czeka na rozbiórkę lub, lub też na stanie się dawcą części dla innych lokomotyw. Widziałem zdjęcia odstawionej lokomotywy gdzieś tam na forach czy, czy na stronach zajmujących się właśnie taborem wąskotorowym, ale po prostu tyle tylko wiem, że jest takie zdjęcie, ale co się z nią stało fizycznie, tego niestety nie wiem. Bardzo ciekawe malowanie, bardzo fajna lokomotywa. Jest to oczywiście, tak jak wiecie, nie mamy innej, że tak powiem, możliwości, chyba że sobie sami tą lokomotywę zrobimy z blach, czy też z jakiegoś rodzaju materiału modelarskiego. Mamy tylko jedną firmę produkującą modele L czterdzieści pięć H, czyli firmę Bemo. Firma Bemo wyprodukowała nam ten model pod numerem katalogowym dziesięć dwadzieścia dziewięć osiem dziewięć. I e, cóż, taka, taka lokomotywa. Pozwolę sobie troszeczkę oddalić. Nie mam tutaj dźwięku oczywiście. Dziękuję Łukaszowi, bo to dzięki Łukaszowi jestem szczęśliwym właścicielem tego właśnie konkretnego zielono, e, zielonego modelu właśnie z białym dachem e, i z biało takim właśnie pomarańczowym sierżantem. Ale chciałbym też Wam pokazać towarzyszące tej lokomotywie <laughs> wagony. Niestety stało się tak, że wagony te się rozsprzęgły, dlatego muszę jej pomóc palcem. Mam nadzieję, że się udało sprząc. Udało się. Mam jeszcze tutaj do zaprezentowania dwa bardzo ciekawe wagony Tilliga. Wagony Tilliga, te takie króciutkie platformy. Jedna z nich, tak jak widzicie, ma dźwig. Nie wiem, jaki to typ dźwigu, dlatego że kupiłem te wagony z drugiej ręki i niestety te wagony nie posiadają właśnie numerów katalogowych. Są to wagony Tilliga. I tutaj takie nadstawki można sobie ładnie zrobić, na przykład jakiś drut nawojowy czy, czy inne rzeczy. Jest jeszcze trzeci wagon, tak jak widzicie, wagon produkcji bodajże nie T M F, bo jest to wagon akurat produkcji, zaraz Wam powiem jakiej, bo to jest wagon produkcji, hm, właśnie jakiej produkcji? <laughs> Być może przypomni mi się w kolejnej scenie, żeby Wam powiedzieć. Niestety kończy mi się bateria w aparacie, więc sobie w tej chwili podładuję i później przypomnę Wam o tym wagonie przy okazji jeszcze innej sceny, w której chciałbym ten wagon pokazać. Jest to akurat wagon polski, tak jak widzicie.
Wagon serii K, tutaj o numerze inwentarzowym dwa zero zero dwa dwa zero i dziesięć. Mam takie wagony, one troszeczkę są inne, także zaraz do nich zajrzę i sprawdzę też dokładnie, jaka, jaka jest marka firmy produkującej. A w następnej scenie pokażę Wam kolejny ciekawy właśnie skład wąskotorowy, który jest tematem dzisiejszego noworocznego odcinka. Do zobaczenia w kolejnej scenie. Witam Was w kolejnej scenie. Tym razem będę Wam prezentował kolejną lokomotywę tej samej serii L X D dwa, czyli L czterdzieści pięć H. Tym razem będzie to lokomotywa niebieska. Już powolutku wjeżdżam tutaj na most tą lokomotywą konkretną. Trochę ona się już pokazała wcześniej, gdzieś tam w kadrze, ale zaraz tutaj pokażę Wam ją trochę bardziej z bliska. Próbuję tak bardziej, żeby była prosto. Proszę bardzo. Tak samo lokomotywa nietypowa, nie czerwona, nie e, jakiś tam brąz tlenkowy, tylko właśnie lokomotywa niebieska z białą, tym razem takim mm, bordowo czy wiśniowo, wiśniowym e, sierżantem. Cóż to za lokomotywa? Ta lokomotywa niebieska to lokomotywa również firmy Bemo oczywiście, numer katalogowy dziesięć dwadzieścia dziewięć osiem osiem. Lokomotywa, która została wyprodukowana w swojej wersji oryginalnej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku i służyła w takich miejscowościach jak Karczniska, e, Kazimierza Wielka, e, wąsko, tak, Kazimierza, Kazimierza Wielka, Werbkowice wąskotorowe, Przeworsk wąskotorowy i Werbkowice wąskotorowe. Czy tam jeszcze jest? Niestety nie wiem. Być może tak, być może jest gdzieś tam, być może już została skasowana. Nie doszedłem do tej informacji, niestety nie znalazłem tej informacji, ale jest model piękny, wykonany przez właśnie firmę Bemo, dlatego Wam go prezentuję dzisiaj. Cóż, pokażę Wam jeszcze taką jedną ciekawostkę, bo rzeczywiście ostatnimi czasy do mojej kolekcji trafiło kilka dość ciekawych wagonów. Mam tutaj dwa wagony platformy Tilliga. Jeden wagon z takim, z takim spychem. Dzisiaj pewnie by to coś nazwano ratrakiem. Jest to z pewnością związane w jakiś sposób albo z Niemcami, albo z Austrią. Taki komplet po prostu dostałem z jedną z lokomotyw. Akurat te dwie lokomotywy, zielona i niebieska, są od Łukasza, ale wagony są od innej osoby, przybyły z inną lokomotywą. I jeszcze jeden ciekawy, ciężarowy e, samochód, tak widzicie, z tej samej epoki, również z platformą e, właśnie od Tilliga. I tak możecie się tu przyjrzeć. Ja się aż tak mocno na samochodach tutaj nie znam. Bardzo ciekawe modele, dlatego też postanowiłem Wam tutaj właśnie te wagony pokazać z tymi właśnie samochodami. Dlatego jeszcze cofnę troszeczkę ten skład, aby Wam pokazać z bliska jeszcze tego spych, ten spych tego ratraka. Pewnie, oj, oj, troszeczkę nam się wykrzywił ten ratrak ze względu na, na to, że no rzeczywiście most jest ciasny. Te samochody generalnie powinny być zabezpieczone. Samochód ciężarowy jest zabezpieczony, ten drugi niestety gdzieś tam te nitki w czasie podróży do mnie, do Bułgarii pospadały i ja jeszcze tam kilka rzeczy musiałem pokleić w tych modelach, <clears throat> dlatego tak one wyglądają, jak wyglądają. Proszę bardzo, piękny spych ratrak. Ale nie są to jedyne rzeczy, które przybyły do mnie właśnie z, wraz z tymi platformami, bo mamy jeszcze tutaj taki ciągnik. Pozwolę sobie pokazać w ten sposób. E, może tak, będzie łatwiej w dłoni pokazać ten, e, tenże ciągnik, ponieważ o, to jest taki dość ciekawy model. Nie zbieram tego typu modeli, to był pakiet e, i po prostu przybył do mnie wraz z pakietem, dlatego sobie jest. Jest to ładnie, pięknie wykonany model. Nie wiem, co to za marka ciągnika, nie mam zielonego pojęcia. Gąsienicowy. Takie coś po prostu przybyło. A wraz z tym ciągnikiem przybył jeszcze jeden malusieńki, przepiękny samochód, właśnie ciężarowy, właśnie ten. Może niektórzy z Was się bardziej tym interesują, będzie im to się podobało. Nawet są lusterka, model jest fototrawiony z tego co widzę, z elementami jakimiś gumowymi, czy też elementami plastikowymi. Ciekawy model z jakimiś tam oznaczeniami niemieckimi. Bardzo ciekawy, ciekawa rzecz. To taki po prostu bonus w pakiecie. Natomiast przechodzę w tej chwili do prezentacji numer trzy. Tylko jeszcze dodam, że ten wagon, który wcześniej pokazywałem, to były firmy T M, tak, firmy T M. Firma T M wyprodukowała bodajże dwa lub trzy modele polskich wagonów. Ten konkretny mam już właśnie tutaj bardziej taki pomalowany w białe elementy, zwłaszcza na przykład osie kół z białymi obrzeżami, gdzieś tam wokół okna i tak dalej. W związku z czym wagon ten jest ciekawy. To tylko tak, żebym nie zapomniał, tamten wagon, o którym wspominałem, polski, jest właśnie wagonem produkcji firmy T M. A teraz kończę w tej scenie. W kolejnej scenie pokażę Wam, myślę, że dość fajny przejazd, fajną ciekawostkę właśnie z tymi, z tymi modelami. Także do zobaczenia w kolejnej scenie.
No i witam Was bardzo serdecznie w ostatniej albo przedostatniej scenie. Będę teraz próbował zrobić coś, czego jeszcze nie robiłem. Widywałem coś podobnego na różnego rodzaju wystawach, zjazdach makiet modułowych, natomiast gdzieś tam na makietach domowych nigdy tego nie widziałem. No już tym bardziej <clears throat> nigdy miałem okazji zrobi- zrobienia czegoś podobnego u siebie. Dlatego po prostu zamilknę i spróbuję dla Was poprowadzić pociąg, uwaga, podwójną trakcją i pociąg na specjalnych platformach dla przewozu właśnie wagonów normalnotorowych. Jeżeli się uda, to na pewno będzie to dla Was również fajny przejazd. Więc spójrzmy, spróbujmy zobaczyć, jak pięknie wygląda na tym moim moście przejazd, próba przejazdu lokomotyw L czterdzieści pięć H, czyli L X D dwa niebieskiej i zielonej, właśnie tutaj na mojej makiecie. No to do dzieła. Niestety okazuje się, że wagon normalnotorowy nie dał sobie rady w tym przejeździe i uciekł mi z platformy. Dlatego spróbuję bardzo wolno go wprowadzić i spróbuję go poprawić, ale nie wiem, czy się mi to po prostu uda. Okazuje się, że wagon, który chciałem przewieźć, jest, jemu przeszkadza po prostu tutaj drzewo, które się znajduje, dlatego spróbuję ostatni raz. Niestety wagon ten jest zbierany przez drzewo. Zamiast jechać na platformach, to on po prostu ucieka, ale jeszcze jedna próba. No, może się uda. Próbujemy. Tak, tylko właściwie drzewo nam tutaj w jakiś sposób przeszkadzało, ale wagon jedzie.
I na końcu ten maciupeńki. Zobaczcie, jaka jest ogromna różnica skalowa tych wagonów. Pozwolę sobie tutaj zatrzymać ten wagon i poprawić tutaj oś, żeby nam ten wagon normalnotorowy jednak nie spadł. Podjadę jeszcze kawałek dalej i spróbuję dla Was wycofać tymi lokomotywami. Pokażę Wam to może trochę w większym kadrze. No i próbujmy teraz zobaczyć. Wiemy, że prędkości wagonów czy lokomotyw prędkości na wąskim torze są bardzo niskie. Stąd też no, przepiękny przejazd. Naprawdę, naprawdę przepiękny przejazd można zrobić. Może jedynie co muszę trochę przystrzyc moje drzewo. Ja zaraz zresztą spróbuję moją ręką tutaj troszeczkę to drzewo uformować tak, aby wagon się nie zaciął. Spróbujmy. Spróbujmy jeszcze raz. Może się uda tym razem. Może nam tutaj to drzewo aż tak nie przeszkodzi. No tak, czyli jedynym problemem, jaki wystąpił, było drzewo. Także spróbuję jeszcze, póki mam możliwość, spróbuję zrobić jeszcze raz ten wjazd dla Was. I będzie to naprawdę fajna sprawa. Zobaczycie y, lokomotywy L X D dwa właśnie w takiej pracy codziennej. Bardzo, bardzo fajna zabawa. Uważam, że są to piękne lokomotywy. Troszeczkę przybliżę obraz, żebyście mogli zobaczyć, jak te lokomotywy pracują. Podwójna trakcja bardzo dobrze działa akurat w lokomotywach firmy Bemo. Lokomotywy jeżdżą z jednakową prędkością, nie popycha jedna drugiej. Po prostu jestem bardzo zaskoczony pozytywnie i zadowolony tym, że te lokomotywy jeżdżą. Pozwoliłem sobie też te wszystkie łączniki między wagonami, platformami do przewozu wagonów normalnotorowych, jak również pomiędzy wagonami wąskotorowymi albo też łączników do lokomotyw pomalować na kolory biało-czerwone. To też taki daje ciekawy efekt. Przejazd fenomenalny. Chętnie bym zrobił przejazd wokoło, ale boję się, że w tej chwili gdzieś mi lokomotywa po prostu się zatrzyma ze względu na przykład na problem z odbiorem prądu, tym bardziej, że jest to mimo wszystko właśnie podwójna trakcja. Ale uważam, że jest fenomenalne to, co widzicie i udało się to zrobić fajnie. Dlatego zrobię jeszcze dla Was tutaj jeden, jeden bonus i to zrobię, myślę, że w tej scenie, którą w tej chwili oglądamy. Troszeczkę jeszcze cofnę.
Te lokomotywy, po co je cofnę? Po to, żeby, żeby Wam pokazać same lokomotywy. Zacznę od tej lokomotywy niebieskiej. Ona była prezentowana z tym drugim składem, ze składem samochodów. Pokażę Wam troszeczkę bliżej tą lokomotywę, zwłaszcza ten przód. Uczyłem się właśnie teraz, tym razem się uczyłem, jak otwierać tą lokomotywę. Okazuje się, że tutaj ten zgarniacz w całości się zdejmuje wraz z sprzęgiem i później można z obu stron oczywiście. I można właśnie tam zamontować dekoder, to jest dekoder Next osiemnaście, to jest taki dekoder dla właśnie nie tylko H zero E czy H zero M, ale również dla T T T. <clears throat> Dość trudno, trudny do kupienia dekoder, trochę czekałem, dlatego też ta prezentacja opóźniła się w czasie. Tak, to jest, jeżeli chodzi o tą, o tą niebieską lokomotywę. Ja już nie będę stawiał na tory, żeby nie kombinować w tej scenie. I pokażę Wam również lokomotywę zieloną, tylko muszę najpierw rozsprzęc sobie, o właśnie, platformę, żeby ona nie wyskoczyła. Proszę bardzo, model zielony. Mam nadzieję, że w miarę dobrze to widzicie. Chodziło mi o to, żebyście też mogli zobaczyć tego sierżanta, te napisy tutaj, on, ile tylko to jest możliwe, z przodu właśnie F A U R, czyli fabryka, która, która produkowała właśnie te fajne, maciupeńkie lokomotywy. Dach tutaj w tym przypadku taki jaśniejszy, to nawet nie jest szary, tylko taki kremowy jakiś kolor podwozie. Także tak się prezentują te lokomotywy, tak się prezentuje. Spróbuję jeszcze ręcznie wciągnąć ten skład właśnie transportujący wagon normalnotorowy. Myślałem nawet o transporcie Gaxa, na przykład ze zbożem. Szukałem takiego filmu, znalazłem wagony Gaxy, które jeżdżą właśnie, z, jeździły na takich platformach. Nie, nie, nie widziałem ze zbożem, ale widziałem takie zwykłe. Ale stwierdziłem, że wykorzystam wagon, który po prostu wpadł w moje ręce wraz z tymi transporterami. Także jest to wszystko pokazane to, co, że tak powiem, dostałem. I teraz tak, może trochę tutaj będzie trzaskało, ale zdejmę właśnie z, ze stojaka sobie tutaj kamerę, po to, żeby Wam pokazać właśnie te łączniki, którymi są połączone czy to platformy, jak na przykład tutaj, czy też na przykład wagon normalnotorowy, czy przepraszam, wagon wąskotorowy z resztą. To po prostu chodziło mi o to, żeby, żeby Wam to po prostu tutaj pokazać. Także cóż, żegnam się w tym noworocznym filmie. Myślę, że jest bardzo ciekawy, bo udało mi się zrobić fragmentarycznie, ale jednak jakiś krótki przejazd, prezentację tych lokomotyw w ciekawych, uważam, rzadkich malowaniach.
Jak też również udało mi się po prostu e, zrobić dla Was m, tą prezentację i, i taki krótki właśnie, można powiedzieć, manewry, czy też przejazd no, z tych nowości, które do mnie dotarły. Udanego, spokojnego roku raz jeszcze. Żegnam się w scenie. Kilka dosłownie zdjęć i do zobaczenia na torach już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Cześć!